I przypomnijmy, to dajmy pierwszeństwo pani Paula Gorycka, kolarka specjalizująca się w kolarstwie górskim, Sławomir Szeliga, kapitan Cracovii po no, dzień wcześniej odniesionym zwycięstwie, dwa dni wcześniej odniesionym zwycięstwie Cracovii nad e, zespołem L K S-u w pasjonującym meczu cztery dwa. No i wracający do rajdowego towarzystwa i to zwycięsko w małym rajdzie, to prawda, ale jednak e, Ronde Gomitolo Dilana, Robert Kubica, to była nasza trójka.
Tak jest.
Tratatam, tratatam.
No i teraz ten moment, tak? Czy zaczynamy od, od trzeciego, czy po prostu po, po, podamy kto zwycię...
Nie no, mówmy, mówmy o zwycięzcy chyba, tak.
O zwycięzcy?
Powiedzmy jeszcze tylko, że walka była bardzo zacięta, że otrzymaliśmy dziesięć, dwanaście tysięcy głosów, trzynaście tysięcy głosów na okrągło licząc. Czyli, czyli, czyli można powiedzieć, że jest to sąd obiektywny.
No dużo w każdym razie.
No to ogłośmy Sławomir Szeliga, właściwie o, o włos przed Robertem Kubicą i z przewagą dwóch długości przed Paulą Gorycką. Właściwie to moglibyśmy przy tej ilości głosów ogłosić, że ex aequo Sławomir Szeliga i Robert Kubica, no ale zwycięzca może być tylko jeden.
Tym bardziej, że, tym bardziej, że godzinę temu sytuacja wyglądała jeszcze inaczej, czyli prawdopodobnie państwo się zmobilizowali w ostatniej chwili. Plebiscyt wygrał, nie?
Sławomir Szeliga, kapitan Cracovii, defensywny pomocnik. Przypomnijmy, to były te dwie bramki zdobyte w meczu z L K S-em dla defensywnego pomocnika. To nie jest codzienność. Często grają dobre, bardzo dobre mecze, ale wyróżnić się bramkami na tej pozycji nie jest łatwo. To też wcale się nie dziwię tej ilości głosów, tym bardziej, że Cracovia gra i efektywnie, i efektownie, i skutecznie w pierwszej lidze, do tej pory przynajmniej, i oby tak było dalej. Trzecie miejsce w tej chwili na, na tablicy, na, w, tabli, w tabeli rozgrywek. Miejmy nadzieję, że nasz bohater tygodnia, Sławomir Szeliga, Krakowie poprowadzi do wygranej na wyjeździe.
Ponownie zachwyci. Tak. Oby tak było.